Prezentuję gołąbko o numerze dwadzieścia trzydzieści osiem. Yy, taka troszkę głębsza samiczka. Yy, inbred na moje Houbeny, widać po kolorze. Na przepięknym niebieskim oku będzie pewno to widać. To oko to muszę powiedzieć wszystkim, że ci, którzy nie znają oczywiście tej rasy, bo yy, rodzina Houben sprzedała wszystkie gołębie po tym, jak zmarł ojciec, jak zmarł dziadek, jego żona i, i Nadia. To Luk zdecydował się sprzedać bodajże w trzynastym, bo mój ostatni Houben oryginalnie jest z trzynastego, to wtedy mi jeszcze cztery gołębie podesłał. Także ojciec jest mazany, bardzo fajny gołąb. Tu jest chyba siostra na aukcji, natomiast matka jest z pięćset czterdzieści siedem, czyli wszystkie te stare Houbeny na siebie są tu nałożone w tych gołębiach. Czyli i linia Pinocchio Perfecto. Dla tych, którzy nie wiedzą, tylko tak wspomnę. Yy, czy by to wymieniać, te poszczególne gołębie jak Pinocchio, Dandy i inne, inne, to wszystko to się wywodzi z Young Artist, bo kiedyś tam miałem jakieś takie pytania, ale to można wszystko sobie wyszukać na internecie. Co to, co to za linia gołębi Houben.